Przygotowuję się jeszcze do wymiany liczników, ponieważ czasem działają, a czasem robią tak. Zobaczymy, jak teraz będzie. O, tak się robi. Delikatnie sobie drży i podskakuje. Czasami trochę więcej podskakuje. I nie będę teraz jeździł, ale prędkościomierz robi dokładnie to samo, czyli sobie leży. Wskaźnik temperatury działa, on się potem podniesie i pokaże prawidłową temperaturę. I wskaźnik poziomu paliwa też działa. Te dwa nie działają, a czasem działają, więc wymieniamy. Podobno naprawę, no czy pewnie tak będzie, będzie więcej miejsca, ułatwia opuszczenie kierownicy, więc pyk. No, tyle co się dało opuścić. Dobra, mamy to. Pierwszy element to ma być zluzowanie dwóch śrubek. Staram się je złapać. O, tu jest jedna i tu jest druga. One są jakby od spodu tego całego daszku tutaj. Tak i tak. Na krzyżaczka obie. Mam krzyżaczka, nie wiem, czy się nie okaże za długi. Zaraz sprawdzimy. No i co? Okazało się, że mam za długiego. 21 cm. I źle. Żeby się tutaj zmieścić, 13 do tej podstawy. Ze 13 centów powinno wejść 14, to się da kręcić bez kłopotu. Śrubki usunięte, wbiłem z takim sposobem w jakieś stare pudełko po tabletkach, żeby się nie pogubiły. Tak mogę je wywalić i ta ramka się rusza. O, może odjadę. O, ona się teraz ładnie rusza i powinna się tutaj wyskoczyć. Zobaczymy, czy jedną ręką się to uda zrobić. Ta, łatwo wychodzi. Łatwo wychodzi. To już wszyscy chyba widzą, że sobie śmiało wyszło. Dobra, zaraz będzie następne ujęcie. Dobra, włożyłem to jeszcze raz, żeby pokazać, bo na boki to nie chce wyjść, to się zakleszcza tutaj. Żeby wysunąć w bok, po prostu jest za mało miejsca od kierownicy. Chyba że ktoś ma jakąś bogatszą wersję i się może bardziej odsuwa ta kierownica. Najlepiej przez tu sobie obrócić. Manetki ustawić tak, żeby dobrze tam się wyciągnęło i gotowe. Dobra, do tych śrubek już można mieć długiego, bo tutaj przez koło kierownicy sobie można przełożyć. Też jest krzyżak. Zrobiłem zdjęcia i tam są takie podświetlone zdjęcia, będą w filmiku, bo tutaj nie udało mi się tego dobrze nagrać. One są tam w środku, te śrubki. Jedną mam wykręconą, druga w drodze.
Te śrubki, co mocują zegary tam wewnątrz, nie pomylimy ich z tymi na zewnątrz, bo te zewnętrzne są bez takich podkładek, a te są takie jakby z fabryczną podkładką. Ona się nie zgubi, bo to jest razem zespolone. Druga rzecz, że dobrze mieć śrubokręt z tą końcówką magnetyczną, żeby gdzieś tam nam nie wpadły w głąb tych takich, o, wszystkich takich dziwnych rzeczy. No i to tyle. Wykręcone. Teraz będę spróbował to wyciągnąć. I podobno powinno się to pochylić do przodu i wyjść tak do przodu. No i się niby pochyla, a tam na dole powinny być, o, w tym miejscu, w tym za tym, tam powinien być taki jakiś bolec, który się w taką wnękę opiera. Wjeżdża se w tą wnękę. Nawet tutaj chyba widać kawałek tego bolca na dole, taki metalowy podobno to jest. I po pochyleniu powinno to wyskoczyć. Spróbuję to pochylić, bo oburącz może będzie lepiej, bo jedną ręką niespecjalnie mi to idzie. Dobra, pochylenie tego licznika nie było wcale takie łatwe. Z tej strony trochę bardziej pręży. Tam, nie wiem, jak mi się potem może się uda uchwycić. Tutaj są te, a to jeszcze jest z tyłu bardziej. O, tutaj widać są jakieś takie linki, wiązki czy coś takiego i chyba to się dosyć mocno trzymie. Więc tą stronę prawą łatwiej jest wyciągnąć. Trochę go wysunąłem, nie było słychać, żebym cokolwiek ułamał, więc chyba jest ok. A teraz będę próbował wymanewrować go przez koło kierownicy, żeby wyciągnąć do siebie. Dobra, okazuje się, że te takie szyny złączki gniazda są dwa, czyli dwa trzeba wypiąć. No, nie było to takie łatwe, bo trzeba mieć bardzo wąskie ręce. Ja już mam wąskie, więc jakimś modelarzem trzeba być. Ta czerwona ma tylko dwa kabelki idące. Nie wiem, co ona robi. No a ta jest chyba jakaś taka główniejsza, bo tutaj widać, że taka gruba wiącha do tego idzie. O, i tak se wyglądają. A licznik, jak widać, pasuje do Volkswagena i do Seata. O. No i tyle. No tak to wyglądał dobrze z tyłu. A ja se kupiłem taki. O, to jest ten nowy, co zakupiłem. Żółty. Chciałem podnieść prestiż, żeby się ze złotem kojarzył. Tak mi to przysłał człowiek, od którego kupiłem tam w jakiejś aukcji z Allegro. Czyli pewnie jeździło w prestiżowej Cordobie. No i z tyłu. O kurde, z tyłu. Ale jajca. Jest tylko na jedną złączkę. I co ta druga miała robić? Nie wiadomo po co w ogóle. No nieźle.
Dobra, spróbuję to podpiąć, zobaczymy, co się będzie działo. Dobra, to jest ten mój stary licznik z tymi dwiema kostkami, a tu jest ten nowszy z jedną kostką. I teraz pierwsze co widzę, że nie paliło mi się, sprawdziłem sobie jeszcze raz, przełożyłem kontrolki, nie paliło mi się EPC, temperatura, jakaś kontrolka od wody i od ciśnienia oleju. I teraz widzę, że w tym moim starym tak, pierwsze trzy są, dwa, trzy są wolne. Tu mam jakąś kontrolkę włożoną i kolejne trzy są wolne. I potem jest przerwa, tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć pod rząd. I po prostu postaram się poprzekładać te wszystkie kontrolki i zobaczymy, co się uruchomi. Dobra, to jest ten nowy licznik z jedną kostką. Tutaj przełożyłem te czerwone z tego poprzedniego licznika. No, tu gdzie były w tym poprzednim. Tych niebieskich, które były jakieś takie dodatkowe, nie ruszałem, nie wiem po co one są. Albo się jakoś potem rozeznam w internecie, albo, o, stąd sobie wyciągnąłem, albo, nie wiem, może ktoś z was mi napisze, albo doczytam, albo przecież ja się okaże, że coś nie działa. I tutaj to był odstęp na dwie, tu jest jakaś ta niebieska, no ale ją zostawiłem, nie wyciągałem, bo w sumie po co miałbym ją wyciągać. Dobra, spróbujemy podłączyć, zobaczymy jak to będzie banglało. No dobra, zamontowałem to, ustawiłem godzinę. Jest końcówka stycznia, godzina 15:11. Robię to na dworze, nic mi nie zacienia, ale tu jest, zobaczcie, tu jest ciemno jeszcze, jak ten licznik jest przetykany przez ramiona kierownicy. To jest naprawdę ciemno, by się jakaś latarka, czołówka chyba przydała, bo tak to się to upycha po ciemku i nie jest to aż takie łatwe. Znaczy, no daje się zrobić, ale lepiej by było ze światłem. Zaraz sprawdzimy, jak to działa. Dobra, próba. Raz już odpalałem i działało, zobaczymy, jak będzie drugi raz. No i teraz co? Świeci się kontrolka oleju przez cały czas. A raczej chyba nie powinna, coś jest nie tak. Dobra, zrobimy zbliżenie. Ta woda się świeciła i zgasła. A ty, to są świece żarowe. Ale jajca. Ty, a ten olej zgasł też. No to jak to jest? Dobra, odpał. Tu jest chyba jakieś odwrotne połączenie z tym. Bo się zapalają wszystkie. O. I ten olej gaśnie, tak jakby świece żarowe może gasły.
Dobra, olej jest świecami żarowymi. Kupiłem chyba... Ty, ale jak to może być od diesla, jak to ma do 5,5 tysiąca wyskalowany obrotomierz? Ale jajca. Ciekawe, co wy na to powiecie. Dobra, fajnie, fajnie się te zegary prezentują. Podświetlenie czerwone. Jest mega agresywnie i sportowo. Akurat jak na 60 koni pod maską. Licznik się cofnął o 50 tysięcy przebiegu, więc panie kręcony. No i co? Ta kostka to nie włącza się, zobaczcie, mam światła włączone. Jak otwieram drzwi, nie włącza się taki alarm, taki piszczyk, że są włączone światła, więc może i lepiej, bo to było denerwujące, bo to jest dobra modyfikacja. Dobra, aha, i tu widać, że się nie pali z tej strony podświetlenie, czyli tak jak poprzednio w tym zielonym. To może jeszcze sobie wymienię żaróweczkę na taką działającą. Dobra, zrobione. W skali Andrzejewskiego trudność 1, to znaczy jeden element zgubiony bądź uszkodzony. Tą śrubkę mi się to bardzo słabo to widać. Tą śrubkę udało mi się wkręcić. Dobrze jest stosować patenty na jakieś magnetyczne śrubokręty albo na jakieś karteczki, czy tam, żeby przykleić do śrubokrętu, bo to może tam wpaść w tą otchłań. A druga, zgubiłem tą śrubkę, ale na usprawiedliwienie mogę pokazać, że tutaj ten uchwyt jest uszkodzony. Ja nie wiem, chyba nie zauważyłem, że był uszkodzony. Taki mi chyba przysłali, nie pamiętam, nie wiem. Przy wkładaniu raczej go nie uszkodziłem i ona mi się tutaj zsunęła. O, tu ta śrubka się zsunęła i spadła i tam w dupę się już nie znajdzie tego. No kawałek uchwytu jest, pewnie przez jakąś podkładkę można by to przykręcić, ale na razie zostawię tak jak jest. Tym bardziej, że sprawdziłem i te kontrolki, te świece żarowe, to jest jakieś EPC czy coś takiego i to jest chyba kontrolka działania tego układu wtryskowego, taki po prostu check engine, a ta druga to jest olej. No i sprawdziłem na tym moim liczniku, on normalnie działa, więc chyba nie ma takiej możliwości, żeby po wymianie licznika gubić ciśnienie oleju. No i tak to zostawię. Zobaczę jak będzie. Aż mnie korci, żeby się przejechać na jazdę próbną z tymi pięknymi czerwonymi zegarami. Wspaniałe to jest. Dobra, tak to wygląda bez podświetlenia. Z podświetleniem tak, a ta kontrolka, nie wiem dlaczego tak jest, nie mam pojęcia. Ona, słuchajcie, się pali jak jest ciśnienie oleju, a gaśnie jak samochód jest no po prostu zgaszony, czy przed odpałem, nie? No to ona sobie, czy tam po zgaszeniu. O, licznik działa, obrotomierz działa. Może na tej nierównej drodze nie złapie ostrości, ale działa. Dobra, niezłe jajca.
Dogram jeszcze te kontrolki, jak to działa, a właściwie nie wiem, no nie działa, znaczy działa w sumie, tylko odwrotnie. Teraz tutaj nie mogę jakoś tego złapać za bardzo. Pali się kontrolka oleju. Pali się kontrolka oleju, niby że go nie ma, ale ona się pali odwrotnie, jak jest. Po zgaszeniu powinny mi się zapalić dwie. Ładowanie akumulatora, że straciłem, no i ciśnienie, że spadło, nie? I patrzcie, co się dzieje. No to się zapalił jeszcze ten check engine jakiś i on sobie, o, jeszcze raz. O, teraz widać, że jest ten akumulator. Olej się nie pali po zapłonie, a powinien się palić, nie? Odpalam. Olej się zapala, a ładowanie gaśnie. Odwrotnie jest. Nie mam pojęcia dlaczego.